Czy masz dość czekania na ciepłą wodę? Czas zwiększyć komfort dzięki wysokiej jakości elektrycznemu podgrzewaczowi wody. W tym filmie pokażemy najlepsze modele na rynku, które zapewnią Ci ciepłą wodę szybko, wydajnie i bez problemów. Jeśli szukasz nowoczesnej technologii, oszczędności energii i trwałości, trafiłeś we właściwe miejsce. Pomożemy Ci wybrać idealny elektryczny podgrzewacz wody do Twojego domu, oferując rozwiązania dopasowane do każdego rodzaju przestrzeni i potrzeb. Nie pozwól, aby brak ciepłej wody utrudniał Ci życie. Odkryj idealną opcję już dziś. Numer 1. Ariston Velis jest to zaawansowana i wydajna opcja dla osób poszukujących podgrzewacza wody z inteligentną technologią i praktycznym designem. Model o pojemności 50 litrów doskonale nadaje się zarówno do montażu pionowego, jak i poziomego, co czyni go idealnym wyborem dla domów, gdzie liczy się oszczędność miejsca i efektywność. Dzięki systemowi podwójnego zbiornika woda nagrzewa się nawet dwa razy szybciej niż w tradycyjnych bojlerach, oferując ciepłą wodę w krótkim czasie, idealnie na szybki prysznic bez oczekiwania. Dzięki wbudowanej łączności Wi-Fi możesz kontrolować i monitorować działanie urządzenia za pomocą aplikacji mobilnej. Co więcej, urządzenie poinformuje Cię, gdy woda będzie gotowa, a tryb EcoEvo optymalizuje zużycie energii, ucząc się Twoich nawyków i obniżając rachunki za prąd. Nowoczesny i płaski design w kolorze szarym satynowym jest nie tylko elegancki, ale także funkcjonalny, umożliwiając elastyczny montaż zarówno wewnątrz, jak i na zewnątrz pomieszczeń. Z klasą efektywności energetycznej A i podwójną anodą magnezową, która wydłuża żywotność urządzenia, jest to niezawodna i energooszczędna opcja, idealna dla gospodarstw domowych, które cenią wygodę, oszczędność i zaawansowaną technologię, umożliwiając szybkie, wydajne i ekologiczne korzystanie z ciepłej wody. Dodatkowo trwałość i niezawodność tego modelu czynią go inteligentną inwestycją dla osób poszukujących wysokiej wydajności bez nadmiernego zużycia energii. Numer 2. Ariston Lydos to efektywna i niezawodna opcja dla osób szukających funkcjonalnego i trwałego elektrycznego podgrzewacza wody. Model o pojemności 50 litrów idealnie nadaje się do domów zamieszkanych przez dwie osoby dorosłe. Jego prosty i praktyczny design umożliwia szybki i łatwy montaż, szczególnie dzięki systemowi Instafix, który eliminuje konieczność ponownego wiercenia otworów w ścianie, ułatwiając wymianę bojlerów bez dodatkowych komplikacji. Model ten wyróżnia się technologią Water Plus, która zwiększa efektywność poprzez utrzymywanie zimnej wody w dolnej części zbiornika, zapobiegając mieszaniu się jej z wodą ciepłą. Dzięki temu można uzyskać nawet o 20% więcej ciepłej wody bez zwiększania zużycia energii, co czyni go bardziej ekonomicznym i wydajnym rozwiązaniem.
Ponadto emaliowany zbiornik tytanowy chroni urządzenie przed korozją i osadzaniem się kamienia. Numer 3. Thermoregent. Ten boiler o pojemności 80 litrów łączy trwałość, wydajność i łatwość obsługi. Dzięki pionowemu, nowoczesnemu designowi w kolorze białym jest idealnym wyborem dla osób poszukujących oszczędzającego przestrzeń rozwiązania, które łatwo wpasuje się w domową przestrzeń. Model ten doskonale sprawdza się w mniejszych i średnich gospodarstwach domowych. Jego montaż jest prosty i można go wygodnie zainstalować we wnętrzach, co czyni go odpowiednim dla różnych środowisk domowych. Urządzenie wyróżnia się systemem bezpieczeństwa, w tym zaworem z dźwignią do regulacji ciśnienia wewnętrznego zbiornika, co gwarantuje bezpieczną i stabilną pracę. Dodatkowo czerwona kontrolka świetlna pozwala łatwo monitorować stan urządzenia, informując o podgrzewaniu wody. Numer 4. Thermo Junkers to wydajna i wysokiej jakości opcja dla osób szukających pionowego podgrzewacza wody o pojemności 80 litrów. Idealny do małych i średnich gospodarstw domowych, zapewniający szybkie i wydajne podgrzewanie wody. Dzięki nowoczesnemu i kompaktowemu designowi boiler ten doskonale wpisuje się w różne przestrzenie, nie zajmując dużo miejsca. Jego funkcjonalna konstrukcja ułatwia instalację. Wyposażony w ceramiczną grzałkę podgrzewacz zapewnia szybkie nagrzewanie wody, dzięki czemu jest idealny do codziennych czynności, takich jak prysznice czy mycie. Klasa efektywności energetycznej C sprawia, że jest to zrównoważona opcja pod względem zużycia energii i wydajności, bez kompromisów w kwestii jakości. Marka Junkers, będąca częścią grupy Bosch, to synonim zaufania i trwałości, co gwarantuje, że boiler będzie działał niezawodnie przez długi czas. Model wyróżnia się solidną konstrukcją i wysoką jakością, a jego pionowy design ułatwia montaż w bardziej ograniczonych przestrzeniach. Oprócz wydajności jest także łatwy w obsłudze, z intuicyjnym sterowaniem temperatury i materiałami, które zapobiegają korozji, co zapewnia dłuższą żywotność. Jest to idealne rozwiązanie dla osób poszukujących niezawodności, dobrej wydajności i łatwej instalacji. Ten elektryczny boiler wyróżnia się także nowoczesnym i funkcjonalnym designem.